Pięć długowiecznych stref na planecie Ziemia. W epoce odkryć D N A i ludzkiego genomu skłonni jesteśmy myśleć, że długość naszego życia jest w głównej mierze zależna od odziedziczonych genów. Jednak czy wiedziałeś, że istnieje dosłownie kilka miejsc na Ziemi, gdzie ludzie żyją nie tylko zdecydowanie dłużej, ale również jakość ich życia, poziom zdrowia i szczęścia wykracza ponad normę? Są to Sardynia we Włoszech, nieopodal Ikaria w Grecji, natomiast w Japonii mamy wyspę Okinawę, następnie mamy Nicoję w Kostaryce i jedyne z tych miejsc, które nie jest wyspą, a mianowicie Loma Lindę w Kalifornii. A wszystko to wiemy dzięki książce amerykańskiego podróżnika Dan'a Buettner'a, który na swoim koncie miał między innymi przebytą trasę rowerową od końca Ameryki Południowej do końca Północnej. Książka Niebieskie strefy: dziewięć lekcji długowieczności od ludzi żyjących najdłużej wstrząsa amerykańską publicznością, a przy okazji jest świetną reklamą kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, który jest właśnie jedyną strefą długowieczności nie będącą wyspą. Dan Buettner zebrał dziewięć cech wspólnych łączących życie ludzi w tych regionach. Możemy je streścić w następujących punktach. Punkt pierwszy. Dieta oparta na warzywach. To pierwsza rzecz łącząca wszystkie wymienione społeczności. W przypadku większości z nich nie jest to jakieś widzimisię, ale przymus wynikający z regionu, na którym mieszkają. Na przykład Sardynia, będąca górzystą i nieurodzajną wyspą, wymusza taki tryb żywienia. Dieta więc składa się głównie z warzyw, a mięso spożywane jest rzadko. Z podobnych powodów taki jadłospis znajdziemy w pozostałych niebieskich regionach, a wyjątkiem jest tu miasto Loma Linda, które okupowane jest przez dużą grupę prawosławnego odłamu kościoła pod nazwą Adwentystów Dnia Siódmego. Radykalnie stosują się do zasad wypisanych w Biblii, stąd rzadko spożywają mięso. Unikają także wszelakich używek, począwszy od tytoniu, na alkoholu to kończąc. Nie martwcie się jednak, ten wymóg nie jest konieczny, ponieważ już na greckiej Ikarii i włoskiej Sardynii wino jest częstym dodatkiem do dań, oczywiście w małych ilościach. Nie uświadczycie w tych regionach alkoholików. Punkt drugi. Regularne zażywanie ruchu o niskiej intensywności. Mężczyźni na górzystych regionach Sardynii zajmują się głównie wypasaniem kóz i owiec, a to wymusza na nich długie spacery, około dwanaście kilometrów dziennie, podczas których są cali skąpani w słońcu. Co ciekawe, jest to chyba jedyny region, w którym średnia życia wieku mężczyzn jest wyższa niż u kobiet, być może dlatego, że kobiety ten czas spędzają głównie w ogródkach i tym samym mają mniej ruchu. Wymagania wzmożonego ruchu istnieją też na Kostaryce, na której urbanizacja i technologiczny transport kuleją, wymuszając na mieszkańcach poruszanie się o własnych siłach, czy to pieszo lub przy pomocy rowera.
Oczywiście mniejsza urbanizacja to większe rolnictwo, a to prowadzi nas do punktu pierwszego i diety opartej na warzywach. Inwestycja w rodzinę i relacje społeczne. W wymienionych społecznościach nie istnieje coś takiego jak dom starców. Ludzie dbają o siebie, człowiek starszy jest szanowany, system emerytalny nie jest potrzebny i człowiek nie martwi się tym, co będzie z nim na starość. Życie towarzyskie jest tutaj szeroko kultywowane. Problemem jest jednak czas odwiedzin, ponieważ na przykład Ikaryjczycy nie noszą zegarków, więc umówienie się na konkretną godzinę bywa kłopotliwe. Ikigai, czyli poczucie celu. Badania wskazują o wysokiej śmiertelności objawiającej się u ludzi tuż po przejściu na emeryturę. Tłumaczy się to zaniknięciem życiowego celu. Na japońskiej wyspie Okinawa w ogóle nie istnieje słowo oddające termin emerytura. Zamiast tego używają oni często pojęcia ikigai, które w wolnym tłumaczeniu oznacza cel, dla którego wstali danego poranka. Hara hachibu, jedz tak by być najedzonym w osiemdziesięciu procentach. Ta maksyma ma już swoje lata. Pochodzi od Konfucjusza, chińskiego filozofa żyjącego pięćset lat przed naszą erą, więc jeśli przetrwała tak długo, to nie sposób odmówić jej mądrości, stosowana oczywiście na wyspie Okinawa. Ma ona zresztą swoje naukowe uzasadnienie, ponieważ informacja o sytości dochodzi do mózgu z pewnym opóźnieniem. Warto więc, jeśli poczęstujemy znajomych zbyt małą ilością jedzenia, wspomnieć o tym fakcie. Punkt ostatni, szósty, duchowość. Adwentyści Dnia Siódmego poświęcają jeden dzień w tygodniu na całkowite wyciszenie się, natomiast ten czas dla siebie, na medytację w innych wymienianych społecznościach nie jest już tak arbitralnie określony. No ale czymże jest spacer Sardyńczyka po górzystych regionach, jak nie formą medytacji? Dlatego sferę duchową mają oni niejako wbitą w tryb życia. Na koniec wspomnę o pewnym człowieku, Stamatisie Moratis, który pochodził właśnie z Ikarii. W poszukiwaniu lepszego życia udał się do Stanów Zjednoczonych, gdzie po odbyciu wyścigu szczurów w wieku sześćdziesięciu dwóch lat zachorował na raka płuc. Właściwie nic dziwnego, ponieważ palił dwie paczki papierosów dziennie i jego praca odbywała się w niezbyt sprzyjających warunkach dla jego płuc. Ironią losu postanowił na koniec swojego życia wrócić do rodziny Ikarii, ponieważ pogrzeb był tam znacznie tańszy, a zależało mu na tym, by nie obciążać zbytnio finansami żony. Problem w tym, że mijały dni, tygodnie, miesiące i ciało naszego bohatera nie chciało umrzeć. W tym czasie zajmował się ogródkiem, spędzał czas ze znajomymi i pił domowej roboty wino.
Jakieś trzydzieści lat później, kiedy dożywał setki, chciał udać się do swoich lekarzy w U S A, by opowiedzieć im tą niesamowitą historię. Niestety nie miał okazji, gdyż wszyscy z nich już nie żyli.